Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. Dzisiaj chciałem przedstawić kolejny komentarz do tego, co obecnie dzieje się na rynkach. Także zacznijmy od tego. Dzisiaj mamy 25 marca 2020 roku. Liczba wykrytych zarażeń jest to 441 187 potwierdzonych przypadków. Jak widzimy, wykres tutaj bardzo nam rośnie ku górze. Niestety, ale wiele krajów, wiele państw już sobie nie radzi z tym, co dzieje się obecnie na rynku. No to wszystko, oczywiście to wszystko oddziaływuje na rynek finansowy. Także abyśmy wiedzieli, o jakich wartościach mówimy, przejdźmy najpierw do kursu amerykańskiego dolara. Obecnie jest to 4,22. Co chodzi o rynek złota, zacznijmy sobie od tego. To, co działo się w połowie marca, czyli te wielkie spadki do poziomu 1500 dolarów, już widzimy, rynek odbił się. Cena papierowego złota w tym momencie to jest 1612 dolarów. Jeżeli popatrzymy na skalę 5 lat, widzimy, że mamy tutaj dalej te rekordy, które złoto będzie wyznaczało. Moim zdaniem cena teraz pójdzie w górę. Ogólnie cena nie tylko metali szlachetnych, ale ogólnie surowców. No, w zależności od tego, jakie to są surowce, to może nie będę tego generalizował. Skupmy się tylko na tych metalach szlachetnych. Cena tego złota będzie moim zdaniem wyznaczała nowe rekordy i niedługo znów zobaczymy poziom 1700 dolarów za uncję. Co chodzi o srebro? Srebro jest takim młodszym bratem złota i będzie za nim podążać po prostu za rączkę z pewnym opóźnieniem. To, co robi złoto, praktycznie też tak będzie reagowało srebro. Co chodzi o gold-silver ratio, mamy tutaj akurat bardzo wysoki poziom, bo dzisiaj przekroczył on próg 125 jednostek, czyli za 125 uncji srebra mogliśmy kupić jedną uncję złota. Takie wystrzały, takie piki już w przeszłości się zdarzały, także teraz prognozuję spadek znów poniżej 100 jednostek. Także zobaczymy, jak na przestrzeni kolejnych kilku dni ten współczynnik będzie się tutaj po prostu ustawiał, tak? Co chodzi o dostępność złota, pod poprzednim filmem dużo osób mówiło, że gdzie tam można kupić złoto, tutaj i tutaj można kupić za granicą. Oczywiście możemy kupić. I tu chciałem się odnieść po pierwsze do rynku wtórnego. Zawsze rynek wtórny towarów ogólnie, ale skupię się teraz tutaj na złocie, zawsze ten rynek będzie, ponieważ jedni będą spieniężać to, co mają, drudzy będą chcieli kupić. Rzadko zdarza się na rynku tak, że po prostu na tym rynku wtórnym, tak, że nie ma transakcji, nie ma od kogo kupić. Także wiem, znam te portale, o których pisaliście w komentarzach. Oczywiście można dokonać zakupu z rynku wtórnego. Ja w poprzednim filmie mówiłem o tym rynku pierwotnym, tak, czyli o tym złocie bezpośrednio z mennic. Że wiele mennic zatrzymało sprzedaż, wiele kopalni zatrzymało wydobycie rudy. Także to mamy właśnie skutki tej globalnej pandemii. Także cena tego filharmonika, który jest tutaj przedstawiony, to jest 7512 zł. Cena tego złota papierowego na giełdzie to jest 6700 zł. Także możecie sobie już łatwo wyliczyć, jaka jest różnica. Ale, jest jedno ale. Wysyłka w ciągu 48 dni. Do tego należy doliczyć jeszcze 4 dni robocze, czyli przyjmijmy tydzień, czyli mamy już ponad 50 dni. 50 dni to jest taki mały, krótki kontrakt terminowy na kruszec nam się robi, a my chcieliśmy kupić po prostu złoto fizyczne. Nie ma sensu kupować złota i płacić za niego dzisiaj po tej cenie, ponieważ nie wiemy, jak ten rynek się zachowa. Sytuacja jest na tyle dynamiczna, iż cały świat w przeciągu tych prawie 2 miesięcy, zanim ten kruszec ma do nas dojść, się może zmienić. Może ktoś zakazać sprzedaży złota, może upaść firma spedycyjna, mogą zacząć się wielkie, masowe rozboje. Tego nikt nie wie. Tego nikt nie wie, jak zachowa się Europa, jak zachowa się świat, ponieważ Na dzień dzisiejszy nie ma metody na opanowanie tego kryzysu, który już się po prostu rozpoczął. Także jest to swojego rodzaju gra hazardowa. Dzisiaj płacę 7500 zł i może złoto do mnie dotrze za 2 miesiące, jak jeszcze będę może żył, a może nie. Także zwracajcie uwagę także na ten drugi aspekt, czyli czas dostawy, po prostu o dostępność tego produktu. Tak jak przewidywałem, że ta cena złota w krótkim terminie ruszy w górę, także już to się stało. Będę obserwował rynki dalej. Jeżeli coś ciekawego znów się wydarzy na tym rynku złota i srebra, to poinformuję w kolejnym odcinku specjalnym. Na dzisiaj to by było tyle. Zachęcam do wypowiadania się w komentarzach, jak tam wyglądają Wasze zakupy kruszców w tym, nazwijmy to, nowym świecie, epidemicznym świecie. Także dzięki za oglądanie, do usłyszenia i do zobaczenia w następnych produkcjach. Cześć.